Hej, cześć wszystkim, z tej strony Darek i
Mikołaj.
zapraszamy Was do kolejnego podcastu. Tym razem sobie porozmawiamy o dosyć kontrowersyjnej ostatnio sprawie. Bardzo dużo głosów w tym tema- temacie i w sumie dużo podzielonych głosów, tak naprawdę.
Mhm.
Chcielibyśmy sobie dzisiaj porozmawiać o ostatnim zwolnieniu Giny Carano.
Z The Mandalorian i w sumie z, w ogóle z projektów Lucasfilmu, nie?
Tak. No i co o tym sądzisz, powiedz mi?
No, ciekawa sprawa. Znaczy, a nie jest to na pewno temat czarno-biały, tak jak wiele osób by chciało uważać. Ja tu, ja tu jestem, że tak powiem, znaczy zawsze staram się być tak zwanym, jak to lubią pewne osoby określać, radykalnym centrystą. <laughs> To znaczy, umówmy się, jeżeli śledzicie w ogóle tą całą sytuację, to jakby mniej więcej wiecie i dlaczego została Cara zwolniona, natomiast co wiecie, bo tutaj ja widzę, że w ogóle w mediach się pojawiają dość sprzeczne komunikaty, bo z jednej strony niektórzy piszą, że została zwolniona za swoje wypowiedzi, a z drugiej strony piszą, że została wypowie- zwolniona za to, że ma jakieś określone poglądy, tak? Bo to jest różnica. Na przykład, nie wiem, gdzieś tam czytałem, że została zwolniona, ponieważ ma radykalne prawicowe poglądy, natomiast w innych portalach czytałem, że została zwolniona za, po prostu, bo jej wypowiedzi przekroczyły pewną granicę, tak?
Mhm.
Mi się wydaje, że tutaj w przypadku, to znaczy tak, od razu powiem, ja nie jestem zwolennikiem teoretyzowania, że tutaj Disney zamyka usta osobom, które mówią prawdę w cudzysłowie, bo to, co jest prawdą w tym kontekście, to, to jest rzecz chyba taka już w ogóle na inną dyskusję.
Prawda jest zawsze względna.
Dokładnie. Natomiast no, umówmy się, Gina tworzyła wokół siebie w ostatnich miesiącach bardzo taką negatywną atmosferę. Trochę pod płaszczem tego, że próbowała właśnie wzbudzać jakby pozytywne emocje, ale w rzeczywistości wzbudzała bardzo skrajne. I wydaje mi się, że kiedy osoba publiczna, jaką jest aktor, który jeszcze podpisał kontrakt z tak dużą marką jak, jak Lucasfilm, jak Disney, powinna jednak troszeczkę uważać na to, co mówi, ponieważ to nie chodzi nawet o to, że ona wypowiada swoje poglądy, bo jakby każdy ma prawo do swoich poglądów, nawet jeżeli są bardzo głupie. Natomiast chodzi o to, że kiedy jest się twarzą jakiegoś projektu, takiego bardzo dużego, który oglądają różne osoby, nie tylko takie, które podzielają poglądy aktora, no to jednak trzeba uważać na to, co się mówi, tym bardziej, że jestem przekonany o tym, bo tak się robi zawsze w takich sytuacjach. Ona miała wpisane na pewno w kontrakcie, co może, a czego nie może, jako osoba zaangażowana w projekt Lucasfilmu. I Ja uważam, że oni i tak dość długo czekali na to, żeby ją zwolnić, biorąc pod uwagę jej wypowiedzi, bo tam były sytuacje na temat tego, że ona mówiła o, no tam był ten temat osób transpłciowych, że naśmiewała się w sumie z tego, na Twitterze jest taka, taki, taka akcja była, że tam sobie osoby różne wrzucały, jakie są płci, tak?
Mhm.
He, she, coś tam, coś tam, no wiadomo o co chodzi.
Mhm. Tak, tak.
No i kiedy ona się dowiedziała, że jest taka akcja, ludzie się jej pytali, czy ona to zrobi, no to ona tam sobie wstawiła bip, bup, bup, coś takiego, że jakby naśmiewając się po prostu z tych, z tych, z tych nazewnictw.
<laughs> Mhm.
No okej, znaczy no wiadomo, no trochę to było niesmaczne, ale powiedzmy, że taki jeden wybryk można jeszcze wybaczyć, kiedy ktoś, no głupie rzeczy zdarza się robić każdemu, tak?
Mhm.
Nawet choćby, nie wiem, był jak super osobą. Natomiast ona dość regularnie też potem była sprawa, że na przykład negowała w ogóle istnienie pandemii, naśmiewała się z noszenia maseczek. No, no i tutaj teraz jakby ta sytuacja, która przelała tą czarę goryczy, tak wydaje się, że to była ta sytuacja, było, była jej wypowiedź na temat tej sytuacji politycznej w U S A w tej chwili, bo ona porównała, że zwolennicy republikanów w U S A są w tej chwili jak Żydzi w czasie drugiej wojny światowej w Niemczech.
Mhm.
No, sorry, ale nie widzę, żeby republikanów zamykano w obozach koncentracyjnych i mordowano milionami, tak? Raczej porównanie bardzo niesmaczne i bardzo w ogóle nie na miejscu. Także ech, uważam, że nie powinno się wyrzucać kogoś za poglądy, natomiast yy, i absolutnie nie powinno się zamykać ust, jeżeli ktoś chce się wypowiedzieć. Natomiast yy, nie mylmy dwóch pojęć, bo yy, Gina nie, Ginie nikt nie zabronił wypowiadać swoich poglądów. Ona po prostu zrobiła coś, wiedząc, że kiedy będzie to robić, to po prostu prędzej czy później skończy się jej y, kariera, powiedzmy, w tym świecie Gwiezdnych Wojen, bo y, no, jakoś żaden z inny z aktor nie wypowiada się w taki sposób otwarty.
Mhm. Tak.
A jakoś ciężko mi uwierzyć, żeby wszyscy aktorzy zaangażowani w uniwersum Star Wars y, mieli sprzeczne poglądy z tym, co mówi Gina Carano. Myślę, że znalazłoby się sporo osób, które poniekąd się by wypowiadały podobnie, tak? Więc tutaj nie jest kwestia tego, że, że ludzie się, że ludzie myślą inaczej i, i się dlatego nie wypowiadają, się ze wszystkim zgadzają, tylko po prostu będąc aktorem, będąc taką osobą publiczną, zaangażowaną w duże projekty, po prostu trzeba jednak czasami się ugryźć w język.
Mhm. Tak, tak.
I to nie jest kwestia jakby jakiegoś, yy, jakiejś cenzury, no tylko po prostu nie przystoi czasami. Tym bardziej jak się nie ma nic sensownego i inteligentnego do powiedzenia, bo te jej wpisy, posty i wypowiedzi były bardzo takie mm, agresywne momentami, po prostu takie, że ona za bardzo, yy, mi się wydaje, że ona jakby chciała prowokować. To tak wyglądało przynajmniej.
Mhm.
Takie bardzo prowokatorskie były jej wpisy. Yy, jej się wydawało, że w ten sposób walczy z jakimś, yy, nie wiem, jak to określają niektórzy, lewicową agendą, ale mi się wydaje, że to po prostu było, były niesmaczne wypowiedzi. A co ty o tym myślisz?
<laughs> No, tak, co ja, no co mogę dodać?
Bo ja się tutaj tak produkuję.
No, większość to, co powiedziałeś, no to no też się mogę pod tym podpisać. No. Bardziej Gina powinna sobie zdawać sprawę, że, je, że obserwuje ją, tysiące ludzi ją obserwuje o różnych poglądach yy, i jak będzie wpisywać różne tego typu treści, no powinna się liczyć z konsekwencjami. Czasem lepiej nic nie napisać, a po prostu zachować dla siebie swoje poglądy.
Mhm.
No i co? No, ale tak czy siak nie, też nie uważam, że znaczy nie powinno być czegoś takiego, że ktoś jest zwalniany z pracy za to, jakie ma poglądy. Dla mnie najważniejsze powinno być to, jak wykonuje daną pracę.
Oczywiście.
Ale też rozumiem, że pracownik firmy tutaj, tutaj w, w tym miejscu jest Disney, no jakby to określić, no na pewno nie będzie przymykał oka na, na to, co jego pracownik wypowiada, bo w pewnym sensie pracownik tutaj Gina jest też jakby przedstawicielem firmy, dla której pracuje.
Mhm.
Dopiero przestała być takim, w cudzysłowie oczywiście, przedstawicielem w momencie zwolnienia i teraz no niech pisze do woli co chce, no nie.
Mhm.
Zawsze powinna sobie zdawać z tego sprawę, że prędzej czy później yy, będzie się musiała liczyć z, jak, z jakimikolwiek konsekwencjami swoich wpisów, no nie.
To są generalnie bardzo proste analogie, bo y, wiele osób zapomina o tym, że tak naprawdę w żadnej pracy nie jest wskazane, żeby y, jakby dzielić się przesadnie swoimi poglądami. Tak jak pracujesz gdziekolwiek, tak? Pracujesz jako ekspedient w sklepie, to tam nie ma miejsca na to, żebyś ty się afiszował z tym, że na przykład uważasz, że pandemia to bzdura albo że osoby danej opcji politycznej są prześladowane. Nikogo to nie interesuje.
Mhm.
Będąc pracownikiem sklepu, powiedzmy, tak, to masz wykonywać swoją pracę, masz sprzedawać artykuły, dbać o, o nie wiem, o obsługę klienta i tego typu rzeczy. A tak samo będąc aktorem. Będąc aktorem, aktywnym, który aktywnie uczestniczy w wielu projektach i, i po prostu jest jakby twarzą, jedną z twarzy różnych projektów, nie możesz się w ten sposób wypowiadać, nieważne czy masz rację, czy nie masz racji, różni ludzie oglądają te projekty i musisz jednak zachować pewną dozę jakiegoś takiego, jakiejś takiej powściągliwości, żeby, no nie wiem, ja, ja to odnoszę do wszystkiego i mi nie chodzi o to, że ona wypowiadała się, bo ja przyznam się, nie zgadzałem się z tym, co ona pisała w wielu kwestiach, natomiast gdyby inny aktor pisał coś, nawet z czym się zgadzam, tak jak na przykład Mark Hamill, on bardzo często wypowiada się, wypowiadał się bardzo krytycznie na temat Trumpa, tak?
Mhm.
No to jest Mark Hamill, okej, umówmy się, jemu nic za to nie groziło. Jakby on jest ikoną Gwiezdnych Wojen, Disney by go nigdy w życiu nie wyrzucił z żadnego projektu, obojętnie co on by napisał. Natomiast nie znaczy to, że mi się to na przykład podobało. O, y, poniekąd na przykład zgadzałem się z pewnymi wypowiedziami Marka, ale uważałem, że w momencie, kiedy, y, kiedy on bierze udział powiedzmy w nagrywaniu do trylogii sequeli, y, no to powinien się wstrzymać z takimi postami politycznymi, bo to nie wyglądało dobrze.
Mhm, tak.
I to się tyczy wszystkiego. Zresztą mamy jeden przykład tego, że Disney wcale nie kieruje się agendą polityczną, tak jak twierdzą niektóre osoby, ponieważ był przypadek całkiem niedawny, tam powiedzmy dwa trzy lata temu, pisarza Gwiezdnych Wojen, to znaczy z tych kanonicznych książek, który napisał trylogię Końca i Początku. O Chucka Wendiga chodzi. O, to jest pisarz, który ma bardzo, bardzo lewicowe poglądy i pisał na swoim Twitterze bardzo takie polityczne i bardzo, bardzo agresywne i niesmaczne tweety skierowane w stronę jakby konserwatywnej, konserwatywnych jakichś tam osób, polityków, czy, czy, czy jakichś tam osób publicznych, tak?
Mhm.
I on również został wyrzucony za te wpisy. Po prostu Disney rozwiązał z nim kontrakt i on już nie pisze, dla, nie pisze żadnych książek z, z Gwiezdnych Wojen. I, i to po prostu były, to były wpisy nacechowane jednak y, y, taką jakby ideologią lewicową, nie prawicową, tak jak w przypadku Giny Carano.
Mhm.
Tak więc mamy tutaj przykład czarno na białym, że to nie chodzi o to, jaką opcję polityczną reprezentuje osoba, tylko chodzi o poziom wypowiedzi, które po prostu pojawiają się publicznie na jej profilu. Po prostu żadna korporacja nie chce być wiązana z negatywnymi emocjami, obojętnie czy to z jakiejkolwiek opcji politycznej. Tutaj chodzi o, no nie oszukujmy się, zarabianie kasy. Jeżeli chcesz skutecznie zarabiać kasę, nie możesz się negatywnie kojarzyć zbyt wielu osobom.
Mhm, tak. Mhm, tak, tak.
I, i to jest prosta kalkulacja. Gina została zwolniona nie dlatego, że wypowiadała się po stronie republikanów, czy, czy jakkolwiek, tylko dlatego, że wypowiadała się w sposób, który antagonizował dużą część społeczności. I to nie jest po prostu właściwe dla aktora, który po prostu jest twarzą projektu ważnego.
Tak, mogła te wszystkie swoje wypowiedzi yy, na przykład po prostu ubrać w inne słowa i podejrzewam, że nic by jej nie groziło ze strony Disneya wtedy.
Oczywiście.
No, moim zdaniem w zasadzie tak reasumując, to Gina wyleciała po prostu w, no przyznajmy, w głupi sposób. Bo to przez, przez wpisy, yy, tak naprawdę to przez wpisy, nie, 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 nie przez poglądy, yy, straciła naprawdę fajną robotę, bo jej rola mnie się na przykład podobała. Ja na przykład się z nią też w wielu kwestiach nie zgadzam prywatnych poglądów, ale na przykład ja jej rolę bardzo lubiłem, bardzo fajnie zagrała tą postać. Ja byłem z niej zadowolony, no i szkoda, że już nie zagra, no nie?
Mhm. Wiesz, ja też y, i czytałem ten jej, y, czytałem jej wypowiedzi na temat, znaczy wypowiedzi, jej aktywność na temat właśnie osób transpłciowych, na temat y, y, też właśnie pandemii i po prostu kompletnie się nie zgadzałem z tym, co ona robiła. Nie podobało mi się to. Natomiast dla mnie było ważne, że, że jako tako radzi sobie w roli tej, tej Cary Dune w Mandalorianinie i byłem ciekaw dalej, co się z tą postacią stanie. Absolutnie nie oczekiwałem tego, żeby wywalono ją za to z, z Lucasfilmu.
Mhm.
Natomiast po prostu przyszedł moment, kiedy przegięła i napisała o jeden post za dużo, o jeden agresywny post za dużo, jeden głupi, właściwie nie agresywny, ale głupi post za dużo. I ja się nie dziwię, że ją wywalono.
Mhm.
Szkoda, nie, po, nie zobaczymy już Cary Dune prawdopodobnie, bo wątpię, żeby ją zastąpili inną aktorką w, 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 w Lucasfilmie, znaczy w uniwersum Gwiezdnych Wojen jednak rzadko się to robi, bo widzieliśmy, jak ciężko fani przyjmowali to, że tam były zmiany, w, że nowy aktor zagrał Hana Solo, czy, czy cokolwiek. Natomiast no szkoda, po prostu szkoda, ale sama jest sobie winna.
Mhm. Tak, dokładnie.
Niestety.
No i cóż, e, napiszcie nam w komentarzach, co wy sądzicie o tej całej sprawie. Jesteśmy bardzo ciekawi, e, co myślicie, czy się z nami zgadzacie, czy się nie zgadzacie. E, no i co? Myślę, że dzisiaj taki krótszy mamy podcast, ale myślę, że w sumie temat wyczerpaliśmy.
Mhm. Ja ze swo- mhm.
Także co?
Ja ze swojej strony też dziękuję, że nas słuchaliście. Tradycyjnie zachęcam Was do odwiedzenia nas na naszej stronie. Możecie też nas wesprzeć na Patronite, jeżeli podoba Wam się całokształt pracy, którą wykonujemy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie naszego materiału. No i oczywiście, jeśli materiał Wam przypadł do gustu, możecie zostawić łapkę w górę.
Dzięki wielkie i niech moc będzie z wami.
Cześć!